Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Skradzione życie, złamana nadzieja. W sercu ból, co nie pozwala zasnąć. Każda noc to walka, rana się nie skleja. Cień przeszłości wciąż goni, nie mogę uciec stąd. Zerwane mosty, spalone za mną drogi. Patrzę w lustro, widzę obcą twarz, czy to ja? Czy to tylko te trwogi, które każą mi wciąż gubić się i błądzić gdzieś? Złamana nadzieja, ale serce bije mocniej. Z każdym upadkiem staję silniejszy znów. Choć straciłem wiele, walczę o każdy dzień, bo w głębi duszy wiem, że życie ma jeszcze sens. Życie ma jeszcze sens. Życie ma jeszcze sens. Zamknięte drzwi, obojętne spojrzenia. Nikt nie słyszy krzyku, co w środku mnie dusi. Szukam iskry, małego płomyka istnienia, aby obudzić sobie to, co się we mnie kruszy. Upadłem nisko, dotknąłem dna rozpaczy, ale wciąż czuję ten ogień, który we mnie płonie. To on mi każe walczyć, on mi mówi wstań. Zobacz, że każda burza mija, słońce w końcu znów wyłoni się. Złamana nadzieja, ale serce bije mocniej. Z każdym upadkiem staję silniejszy znów. Choć straciłem wiele, walczę o każdy dzień, bo w głębi duszy wiem, że życie ma jeszcze sens. Życie ma jeszcze sens. Życie ma jeszcze sens. Nie poddam się, choć droga jest długa i kręta. Krew, pot i łzy to cena za każdy krok. Idę do przodu, choć dusza jest wciąż wzięta w niewolę lęków, ten bezlitosny mrok. Ale pamiętam, że po każdej ciemności nadchodzi świt, nowy początek, nowa szansa. To siła woli, to duch mojej młodości, co każe mi tańczyć, nawet gdy w sercu tańczą cierpienia. Złamana nadzieja, ale serce bije mocniej. Z każdym upadkiem staję silniejszy znów. Choć straciłem wiele, walczę o każdy dzień, bo w głębi duszy wiem, że życie ma jeszcze sens. Życie ma jeszcze sens. Życie ma jeszcze sens. Tak życie ma sens, nawet gdy ból przeszywa. Tak życie ma sens, nawet gdy serce krwawi. To jest moja walka, to jest moja prawdziwa historia, co z popiołów powstaje, znów się budzi. O. Złamana nadzieja, ale ja wciąż żyję.